Po drodze były prochy.
Co, proszę?
Po drodze były prochy.
Prochy jeszcze, tak. Co konkretnie?
Chciałem heroinę już nawet Chciałem zabrać, ale koledzy mi pomogli, przyjaciele mi wyciągnęli.
Herę też, tak? Chciałeś, ale nie, nie, nie brałeś. No ale brałeś czy nie?
No nie.
Nie brałeś.
Ja już nie biorę prochy.
Już nie bierzesz. Ale brałeś, tak? Jakiś czas.
No, grubo byłem.
Co tu się brało w ogóle?
Spida, hasz, koks,
Wszystko. Także w Gdańsku to jest jako miasto portowe, to to chyba tu, tu ten towar zawsze jakoś był dostępny, nie?
jakieś tabletki.
Tak mi się wydaje, że jak miasto portowe, no to to, to jest pierwszy, pierwszy jakiś tam pierwszy, pier, pierwszy, pierwsze miejsce, gdzie się to dostanie, nie? Z, z tego. Proszę?